Witajcie na dzisiejszym nagraniu na moim kanale. Na dzisiejszy odcinek zakupiłam cztery zdrapeczki. Dwie za pięć i dwie za trzy. I są to Super Linia, Krzyżówka X L, Szczęśliwa Linia i Owocowa Eksplozja. Może zaczniemy od tej super linii. I tu na razie się nam jeszcze nic nie ułożyła, nie ułożyło. Mamy jeszcze kilka y, y, symboli, tak? I mamy teraz księżyc. I jeszcze mamy y, symbol, zaraz drugi, to będzie tęcza. Dobrze, było raz. Teraz motylek. Szukamy motylka. Tu na dole są dwa, ale się jeszcze nie ułożyło nam nic. I teraz mamy łódź. A łódź niestety nie widzę, nie ma. Dobrze, teraz podkowa. Podkowa jest raz i tu mamy dwie podkowy też są. Następny symbol to serce. Jest raz serce. Dwa ostatnie symbole to jest słoń i moneta. Zobaczymy, czy nam coś to ułoży. Moneta niestety nic nie dała, słonik też nie, tu też nie. No nie. No R N oczywiście to jest pustaczek. To teraz mamy krzyżówkę tą X L i tu w bonusie nam brakują dwie literki U, N i T, a tu jeszcze żaden wyraz mi się nie utworzył. A mamy teraz D, a D w pierwszej nie widzę, a w tej drugiej raz D, jeszcze u góry zobaczę, i tu jest D. No dobrze. Teraz mamy literkę R. Tu jest, tu mam jeszcze, tu jeszcze była. Dobrze. I jeszcze ominęłam jedną. Dobrze, w tej krzyżówce. Teraz tą drugą. Szukajmy R. Tu jest i tu. Dobrze, następna literka to H. A literka H w pierwszej nie ma, w drugiej jest jedna. No.
S, literka S. Czy nam coś utworzy? Wątpliwa sprawa, bo trochę brakuje tych liter. S. A zobaczymy tu. No jest jeden wyraz, pierwszy. Mhm. Dobrze, to teraz jeszcze szukajmy tej S tutaj. Tu było. I chyba wszystko. Następna to jest T. Bonusiku nam brakuje. No zostało tylko N. No zobaczymy, czy, czy się odkryje ta N K. Ale teraz T, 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 T. Drugiej T. I tu jeszcze jedno. No dobrze. F, literka F. Pierwszej nie widziałam F, a w tej drugiej też nie ma. No nie widzę. Jest, przepraszam, jest jedno F. I są dwie ostatnie litery, to jest W. Nic nie utworzyło nam. No niestety. A w tej drugiej czy utworzy coś? W ogóle jak będzie, bo nie widzę. No nie ma. Ostatnia to literka L. Czy ona nam coś pomoże? Tu jest dopiero pierwszy wyraz, Louvre. Zaraz tu jeszcze L widzę. A w tej drugiej L, L. Ale nam nie dało żadnej. No, no niestety. No to znakiem tego to jest też pustaczek. Zobaczymy te kontrolne. No niestety. Tu jest A, tu jest P. To jest, jest pustakiem. To teraz może te szczęśliwe linie coś utworzą. Na razie też jeszcze nic nie ma. Ale patrzmy następne symbole. To jest klucz. Klucz raz. Słoń. Tęcza. Pik. Mam tu u góry pik. I nie ma więcej. Korona. A korona jest tu. Truskawka. Garnek. Nie widziałam, nie ma. Jabłko. Tu jest jabłuszko i tu na dole jest jabłuszko. Dwie, dwa ostatnie symbole to jest trefl. Trefl był raz i słoneczko. Ale wątpię, że to coś utworzy.
No niestety też pustak. No jeszcze ostatnia owocowa eksplozja. Zobaczymy, czy, czy coś tutaj ten odcinek uratuje, ale sprawdzimy zaraz. Mamy teraz banany. Dobrze. Figa. Dobrze. Melon. Nic na razie nie utworzyło. Karamba. Tu jest dwa razy. I tu trochę tego jest. Dobrze, teraz mamy jabłko. A jabłuszka są tu. Tak. Kiwi. I brzoskwinia. A, ale tylko jest jedna brzoskwinia. Ale tutaj są cytryny. Ja ich nie mazałam, ale to nic nam i tak nie dało. Brzoskwinka jeszcze tu. No nie, też pustak. No sprawdzamy. D, W. No oczywiście. No ale dzisiaj tak skromnie tylko zakupiłam te zdrapeczki za szesnaście złotych i niestety są same pustaczki. Także mu-, chyba muszę trochę odpuścić, ale zobaczymy. Spotykamy się na następnym nagraniu. Dziękuję za dzisiaj i dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam, pa!